Witamy na kanale Plotki na Gorąco 24H.
Dlaczego naprawdę od niego uciekła? Po latach upokarzającego milczenia, Dominika Tajner w końcu ujawnia mroczny sekret ich małżeństwa. Co tak naprawdę kryło się za zamkniętymi drzwiami sypialni Wiśniewskiego? Jakie chore żądanie zniszczyło wszystko i zmusiło ją do odejścia? Zostańcie z nami, bo ta spowiedź jest szokująca. Michał Wiśniewski. Lider Ich Troje. Człowiek legenda. Ale jest jedna rzecz, na którą ten człowiek na pewno nie może narzekać. Na brak żon. Miał ich aż 5. 5 kobiet, które w pewnym momencie swojego życia zgodziły się nosić jego nazwisko. Wśród nich była właśnie ona. Czwarta w kolejce. Dominika Tajner. Wraz z Michałem tworzyła parę przez 7 długich lat. To niemal rekord, jak na jego standardy. Wydawało się, że to właśnie ona jest tą, która okiełznała czerwonego króla polskiej piosenki. Że dała mu stabilizację. Że stworzyli prawdziwą, patchworkową rodzinę. Aż w końcu, nagle, niespodziewanie, w 2019 roku przyszła pora na nowy rozdział w życiu piosenkarza. I na kolejną, piątą już żonę. Co tak naprawdę się stało? Dlaczego ten związek, który wydawał się tak stabilny, rozpadł się z dnia na dzień? Dominika Tajner wzięła ślub z Michałem Wiśniewskim w 2012 roku. Byli razem przez 7 lat. Aż do 2019 roku. To właśnie wtedy Dominika poinformowała media, że to Michał Wiśniewski, bez żadnego ostrzeżenia, złożył pozew o rozwód. To był cios. Brutalny. Niespodziewany. Niedługo potem, niemal natychmiast, usłyszeliśmy o jego nowym, błyskawicznym związku z niejaką Polą. Kobietą, która dziś jest jego oficjalną, piątą żoną. I matką dwojga jego kolejnych, nowych dzieci. Córka Apoloniusza Tajnera przez lata, przez ponad 5 długich lat od tamtego upokorzenia, milczała. Nie chciała publicznie prać brudów. Nie zdradzała powodów rozstania. Aż do teraz. Właśnie przerwała milczenie. W nowym, szokującym wywiadzie dla Jastrząb Post, Dominika Tajner w końcu wyłożyła karty na stół. Zdradziła brutalną prawdę. Powód ich rozstania. I ten powód jest znacznie bardziej mroczny i egoistyczny, niż ktokolwiek mógłby przypuszczać. To jest ten złoty, bezcenny, mrożący krew w żyłach szczegół. Co takiego powiedziała Tajner? Co było tym gwoździem do trumny ich małżeństwa? Pieniądze?
Zdrada? Sława? Nie. Coś znacznie gorszego. Dziecko. A właściwie jego obsesyjna chęć posiadania kolejnego dziecka. I tu musimy dokładnie zacytować jej poruszające słowa, bo one są kluczem do całej tej mrocznej układanki. Dominika Tajner powiedziała, cytujemy, ja jak byłam w małżeństwie z Michałem, on miał czwórkę swoich dzieci, ja miałam swoje dziecko, czyli była ich piątka. To jest naprawdę duża odpowiedzialność. Dzieci trzeba wychować, trzeba wykształcić, trzeba poświęcić czas, trzeba im tę miłość dać, żeby też później były szczęśliwe. Koniec cytatu. Czy słyszycie tę odpowiedzialność w jej głosie? Tę dojrzałość? Ona wiedziała, że 5 dzieci w jednym domu to gigantyczne wyzwanie. Gigantyczna odpowiedzialność finansowa, ale przede wszystkim emocjonalna. Ale Michał? On tego nie widział. On był zaślepiony. Tajner kontynuuje, a jej kolejne słowa to jest właśnie ta bomba. Cytujemy, u nas też trochę ten rozpad małżeństwa może z tego wynikał, że Michał chciał mieć dziecko, a ja uważałam, że mamy ich dużo. Czy wy to rozumiecie? On miał już czwórkę. Razem wychowywali piątkę. A on wciąż chciał więcej. I to właśnie dlatego postanowił ją rzucić. To jest ta czerwona nić. To jest ta przerażająca prawda. Powodem ich rozstania jest to, że Dominika Tajner, jako odpowiedzialna matka i kobieta, nie chciała mieć już więcej dzieci. Uważała, że piątka to wystarczająca odpowiedzialność. A Michał? Michał nie mógł tego zrozumieć. Nie mógł zaakceptować jej odmowy. Jego obsesja posiadania kolejnych potomków była silniejsza niż miłość do kobiety, z którą spędził 7 lat? Czy to było ultimatum? Dziecko albo rozwód? Wszystko na to wskazuje. A jaki jest najlepszy dowód na to, że słowa Dominiki Tajner są prawdą? To, co stało się zaraz po rozwodzie. Ledwo wysechł atrament na papierach rozwodowych, a Michał Wiśniewski już był w nowym związku. Już miał nową partnerkę. Polę. I co stało się niemal natychmiast? Pola dała mu to, czego nie chciała dać mu Dominika. Urodziła mu kolejne dzieci. Dwoje. Falcą Amadeusa i Noeila Clou. Zastąpił żonę, która mówiła dość, modelem, który spełnił jego chore żądanie. Czy można sobie wyobrazić bardziej brutalne i przedmiotowe traktowanie kobiet? Spójrzmy na ten przerażający szlak złamanych serc i porzuconych żon. Bo Michał Wiśniewski był żonaty aż 5 razy.
Pierwszą żoną była Magda Fem, wokalistka, którą poznał na karaoke. Ich związek zakończył się po zaledwie 4 latach, w atmosferze skandalu i wzajemnych oskarżeń. Drugą żoną była znana nam wszystkim Mandaryna. Marta Wiśniewska. Z nią ma dwoje swoich pierwszych dzieci, Xavierę i Fabien. Ich ślub był gigantycznym, medialnym wydarzeniem. Cyrkiem transmitowanym przez telewizję w lodowej kaplicy na biegunie. Ale ten blichtr i lód nie sprawiły, że związek był trwały. Wręcz przeciwnie. Do rozwodu doszło już 3 lata później. Totalna klęska. Trzecią żoną była Anna Świątczak, kolejna wokalistka z jego zespołu Ich Troje. Z nią Michał ma kolejne dwie córki, Etienne i Vivien. Ten związek również nie przetrwał. Para rozwiodła się po 5 latach małżeństwa. I wtedy, w 2012 roku, Michał poślubił ją. Dominikę Tajner. Córkę Apoloniusza Tajnera. Wytrzymali 7 lat, aż do rozwodu w 2020 roku. Powód? Jak już wiemy, jego obsesyjna chęć posiadania kolejnych dzieci. A po Dominice? Po Dominice przyszła pora na Polę. Piątą. Tę, z którą wokalista Ich Troje ma kolejne dwoje dzieci. W sumie Michał Wiśniewski ma dziś 6 dzieci. Z 3 różnymi kobietami. I wygląda na to, że to rzekomo koniec. Koniec jego fabryki. Bo w jednym z ostatnich wywiadów wyznał coś absolutnie szokującego. Przyznał, że poddał się zabiegowi wazektomii. Że stał się bezpłodny. Czy to prawda? Czy to kolejna gra pod publiczkę? Przecież wiadomo, że jest to zabieg odwracalny, więc tak naprawdę nie ma żadnej pewności. Ale co on sam mówi o tej decyzji? Jego słowa, w kontekście tego, co ujawniła właśnie Dominika Tajner, brzmią jak ponury, okrutny żart. To jest ten emocjonalny wybuch na koniec. Ta hipokryzja. Wiśniewski powiedział reporterce portalu Jastrząb Post, cytujemy, mam wspaniałe dzieci i o nie trzeba zadbać. Naprawdę? Zrozumiał, że o szóstkę dzieci trzeba zadbać? Szkoda, że nie myślał o tym, gdy miał tylko piątkę i domagał się kolejnego od Dominiki. Ale najlepsze dopiero przed nami. Dodał, to była propozycja żony, ale ja się na to zgodziłem bez wahania. Więc myślę, że wszystko zależy od partnera. Czy wy to słyszycie? Na propozycję nowej żony, Poli, zgodził się bez wahania. Ale na rozsądne argumenty poprzedniej żony, Dominiki, zareagował, składając pozew o rozwód. Czy można bardziej obnażyć swoją hipokryzję? Dominika Tajner w końcu zdradziła prawdę. Prawdę o człowieku, dla którego kobieta jest tylko narzędziem do spełniania jego chorych obsesji. Co sądzicie o tym szokującym wyznaniu Dominiki Tajner? Czy Wiśniewski postąpił słusznie?
Dajcie nam znać w komentarzach. Jeśli chcecie więcej takich mrożących krew w żyłach historii zza kulis showbiznesu, zostawcie łapkę w górę, udostępnijcie ten film i koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał oraz kliknijcie dzwoneczek. Dziękujemy za oglądanie.